Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Bardzo dziękuję za piękne komentarze, subskrypcję kanału oraz za to, że jesteście, czy dajecie wspaniałe łapeczki w górę. Zobaczmy, co będzie pierwszą kartą, a chodzi o duchowy kompas. Osiem pucharów. Opieka nad ciałem, duchem, ogólnie zdrowiem, król buław, energia przesłania wszechświata, rycerz pucharowy, aspekt magika jest w relacjach ogniska domowego. Jak będziecie się czuć w związku z finansami, pięć pucharów, energia wyzwań w pracy, sąd ostateczny, ścieżka serca, giermek denarowy oraz seniorzy cztery puchary. Zaczynamy od ósemeczki pucharowej. Co powinno być duchowym kompasem? Pozwolenie sobie na izolację, może być to świadome lub nieświadome, co oznacza, że na przykład jeśli poczujecie się odseparowani od kogoś, czegoś, to po prostu dokonujcie indywidualnych wyborów, ale pozwólcie też, by inni mogli dokonywać takowych bez tak zwanej spiny, bez nerwów. No i być może powinniście właśnie dzięki temu odnaleźć własną, indywidualną ścieżkę. Opieka nad ciałem, duchem, mamy tutaj króla buław. No jest to energia opieki mocnej, silnej. Jest to karta konkretów, dyscypliny. Być może teraz w sferze zdrowia trzeba będzie mocno podjąć jakieś decyzje, mocne działania, konkretne, zdecydowane, dostosowane. Jest to energia lekarza lub innej osoby, która mocno właśnie motywuje do dalszych kroków. Karta determinacji, która się opłaca. Król buław daje dobre rady, no ale trzeba się dostosować i szybko zadziałać. Zwróćmy uwagę na układ ruchu, kości, stawy, mięśnie, stany zapalne w organizmie i stany podgorączkowe czy sama gorączka. Energia rycerza pucharowego jest na przesłanie wszechświata. Oznacza to, iż mogą jakieś sprawy, osoby wracać do nas. Jeśli są pozytywne i wiedzieliśmy o tym, że, że, że tak było, to fajnie. Natomiast uważajmy na czcze obietnice, powroty kogoś, czegoś, co nie przynosiło nam niczego dobrego, choć mogło być obrane, ubrane właściwie w piękne słowa, piękne obietnice. Relacje ogniska domowego, magik. Teraz możecie z kimś dobrze wejść w układy, właśnie w dobrą komunikację, coś wyczarować, coś ugrać, ale ktoś też może manipulować wami i to może być pewnego rodzaju ostrzeżenie.
Energia ducha w sferze materii, piątka pucharów. Być może nie będziecie do końca zadowoleni ze sfery finansowej, możecie przeżywać jakąś stratę, jakąś, jakiś brak możliwości, ale jednocześnie nie widzieć, iż możecie coś jeszcze zmienić, coś zrobić. No i karta zachęca do tego, by nawet jeśli coś nie poszło po waszej myśli, to szukać nowych rozwiązań, bo one czekają na odkrycie. Energia sądu ostatecznego z kolei wskazuje nam na aspekt wyzwań w pracy, co jest podstawową energią, to to, żeby nie popełniać błędów z przeszłości i oczywiście tutaj na pewno nie działać w związku z czymś, co nam szkodzi. Zwróćmy uwagę na aspekty sądu ostatecznego. Dlaczego? Bo jest to karta rozliczeń. Dla jednych będzie na przykład kartą przynoszącą sukces, dla innych może być kartą reprymendy. Dlatego istotą jest wnikliwe, retrospekcyjne wejście w to, jak postępowaliśmy, co było dobre, a co złe. Na pewno tutaj jakieś formalności też odegrają rolę. Energia giermka denarowego na ścieżkę serca. Jest to energia oczywiście wskazująca na tutaj jakiś początek. Możemy też poznać kogoś, kto będzie naszym kumplem, przyjacielem, kolegą, koleżanką. Natomiast od razu nie poznamy w tej energii jeszcze miłości, tak na przykład jeśli jej szukamy, raczej jest to takie budowanie czegoś i skupianie się na odpowiednim dialogu, dostosowywaniu się. Jeśli mamy kogoś, będziemy budować coś od początku też, w jakimś sensie. Możemy się też czegoś fajnego nauczyć lub podjąć na przykład z ukochaną osobą energii szkoleniowej właśnie, czy rozwijającej pasję, ale też energia dziecka, dzieci, czy planowania ich może być dominującą. No i aspekt seniorów w czwórce pucharowej to karta oczywiście pewnego rodzaju blokad, apatii, znużenia, niechęci. Może być to wasza energia, może być też energia na przykład mężczyzny, osoby, która będzie reprezentować te cechy i jednocześnie was blokować, bo wasze na przykład oczekiwania będą zupełnie inne. Zwróćmy uwagę tutaj na nowości, tak? Czyli uważajmy na to, byśmy nie cofali się do przeszłości, która niczego nie wnosi, a odwracali jednocześnie od przyszłości, no, nowych możliwości, bo to może właśnie was blokować przed tym, co cenne, fajne, no i co dobre dla was przede wszystkim. Tak więc tego wam życzę, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i przechodzimy do wodników. Witam serdecznie, drogie Wodniki i już Was zapraszam na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak ułożą się karty i co z nich wyniknie na przyszłość. Bardzo dziękuję za subskrypcję kanału, łapeczki w górę czy wspaniałe komentarze. Zobaczmy na duchowy kompas dziewięć mieczy. Opieka nad ciałem, duchem, giermek pucharowy, przesłanie wszechświata, sprawiedliwość, relacje ogniska domowego, as pucharowy. Jak los będzie wpływał tutaj na bogactwo i finanse, czy stan ducha w związku z finansami osiem denarów, aspekt wyzwań w pracy dziesięć denarów, ścieżka serca, emocji, koło fortuny oraz seniorzy dziewięć buław. Zaczynamy od energii oczywiście duchowego kompasu, czyli energii związanej z strachem. Czego się trzymać? Unikajmy czarnowictwa, unikajmy strachu, lęku, przestańmy się po prostu bać. Dalej, energia zdrowia, giermek pucharowy, opieka nad ciałem, duchem, wskazuje nam na coś nowego. Może być nowa terapia, nowa propozycja, nowy sposób leczenia. Piękna energia pomocy kogoś, kto ma szlachetną energię, szlachetne podejście. Zwróćmy uwagę na oczywiście aspekt badań. Dobrze by było zrobić jakieś badania. Zwróćmy uwagę na układ moczowo-płciowy, hormonalny. Jest to piękna karta macierzyństwa na przykład, zaczynania czegoś właśnie od początku. No i tutaj możecie liczyć na to, że w ogóle będziecie też mieć dobre samopoczucie. Aspekt przesłania wszechświata, sprawiedliwość. Cokolwiek robicie, róbcie to świadomie i bądźcie uczciwi wobec siebie oraz innych, racjonalnie ważąc uczciwie, co jest korzystne, a co jest niekorzystne, łącznie z tym, czy wykonujemy coś zgodnie z literą prawa lub zgodnie z jakimiś formalnościami. Aspekt relacji ogniska domowego, nowa energia, nowa e, ekscytacja, można powiedzieć, to często karta na przykład pojawienia się kogoś niezwykłego w rodzinie, czasem dzieciątka, ślub, uroczystość, e, nagła wiadomość, która przynosi piękne emocje, szczęście, e, ożywia całe otoczenie po prostu. Jak aspekt ducha będzie się przedstawiał w sferze finansów? Osiem denarów. Tutaj tak naprawdę powinniśmy być zadowoleni z efektów naszej pracy w związku z finansami, więc będziemy czuli, że mamy kontrolę nad finansami, bo wszystko jest wypracowane, chronologiczne, rzetelne, ale też powtarzalne, konkretne, bezpieczne.
Aspekt wyzwań w pracy to dziesiątka denarów. Piękna karta, bo właściwie ona oznacza na przykład otrzymanie dobrze płatnej pracy, dobrych układów w pracy, ale też i solidnych relacji, tak po prostu. Czyli najbliższe otoczenie będzie najlepszym, na przykład najbliższe, czy naj, najbardziej, na przykład jak mamy, szukamy na przykład pracy, to jakieś konkretne, bliskie oferty, takie jakby, albo oferty związane z osobami, które znamy, takie one przyniosą sukces. Tutaj też w pracy najbliższe osoby przyniosą nam właśnie obfitość, zadowolenie. No i tutaj trzymanie się tych konkretnych, solidnych osób, wartości pewnych przyniesie nam właśnie dodatkowe korzyści. Energia są z, z kolei koła fortuny dla serca, dla uczuć, to karta zmienności. No i dla innych będzie to dobra karta, bo na przykład troszkę wcześniej było negatywnie, no to koło fortuny teraz przewróci się na stronę pozytywną. Przyciągniemy wartościową osobę, polepszy się w relacji, ale jeśli było bardzo pozytywnie, to teraz może być pewien spadek, no i musimy się przygotować na pewne przeciwności losu, ale pamiętajmy, że koło fortuny jest bardzo często szybko zmienne i korzystajmy na pewno z tych najlepszych zdarzeń, najlepszych energii, które są w danym momencie. No i seniorzy, seniorzy mają aspekt dziewiąteczki buław, wskazują, ta karta wskazuje nam na energię przepracowania, zmęczenia. Być może będziemy zmęczeni kimś lub czymś. Karta pracoholików, osób, które biorą zbyt wiele na siebie, są dumne i nie przyznają się też do tego, że potrzebują jakiejś pomocy. Trudne relacje z upartymi osobami, tak naprawdę z ciężkimi. Uważajmy na osoby, które reprezentują cechy właśnie znacznego uporu, są tkliwi na słowa. Z kimś będziecie musieli wchodzić w relacje niczym z jajkiem, czyli bardzo, bardzo tutaj dyplomatycznie działać. Natomiast jakieś ograniczenia, blokady, trudności w komunikacji mogą Was spotkać na ten czas. Tak więc uważajcie na to, dbajcie o to, by nie eskalować i nie obciążać jeszcze siebie czy kogoś dodatkowo po prostu. Więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego i przechodzimy dalej do zodiakalnych rybek. Witam serdecznie, drogie rybki. I już patrzymy na Was. Bardzo dziękuję, drogie rybki, że jesteście. Dziękuję za subskrypcję kanału, łapeczki w górę oraz oczywiście tutaj wspaniałe komentarze. Jesteście super. No i zobaczmy, co będzie duchowym kompasem. Karta śmierci, opieka nad ciałem, duchem, król pucharowy, przesłanie wszechświata, słońce, Relacje ogniska domowego, as denarowy. Jak świat ducha będzie się przejawiał energii materii, czyli pieniędzy, królowa denarów. Aspekt wyzwań w pracy, kapłanka. Aspekt serca, czyli relacji wisielec i kapłan jest dla seniorów. Zaczynamy od karty śmierci, duchowy kompas. Co oznacza ta karta? Odcięcie się od starych schematów osób, coś, co już nam nie służy, czyli z czymś trzeba się raz na zawsze po-, pożegnać. Śmierć jaźni, spojrzenia na coś, na kogoś, transformacja będzie istotna. Aspekt zdrowia, opieki nad ciałem, duchem. Mamy tutaj króla pucharowego, który to niesie informacje, iż re-, relacje tutaj z lekarzami będą istotne. Być może właśnie będzie to czas odwiedzin i to będzie bardzo dobry czas, bo król ten niesie pozytywną energię, pomoc, szlachetne gesty i dobre intencje. Zwróćcie uwagę na układ hormonalny, moczowo-płciowy, nerki. Być może trzeba będzie jakieś badania przeprowadzić, zacząć coś może no od początku czy od innej strony, natomiast będziecie w dobrych rękach i poczujecie, że jesteście zaopiekowani. Aspekt przesłania wszechświata, słońce, cieszcie się, radujcie, epatujcie dobrą energią, wysyłajcie ją i otaczajcie się właśnie osobami z tej karty, czyli tak naprawdę pozytywnymi, szczęśliwymi i umiejętnie korzystajcie z tego też. Cieszcie się po prostu, tak jakby macie pewne energie, nie zawsze z tego korzystacie, a może warto właśnie, bo to podniesie was stan ducha, po prostu wasze wibracje. Relacje ogniska domowego, as denarowy, może pojawić się dzieciątko, wiadomość o dzieciątku, jakaś uroczystość, nowe energie, może też w rodzinie, w otoczeniu być na przykład szczególny zakup, tak? As denarowy to nowa inwestycja, może wiązać się z domem, działką, samochodem lub czymś, co jest istotne, także uroczystość, która na przykład jest wydatkowa, też jest w tym tej energii nowe, nowe wyzwanie, nowa inwestycja, ale też i nowe układy, dobre układy, zadowolenie, satysfakcja. Jak będzie w sferze finansów, królowa denarów, czy będziecie się z nimi dobrze czuć? Tak, bo będziecie czuć, że macie kontrolę nad finansami. Nawet karta będzie zachęcać Was tutaj do kombinowania, szukania okazji, tak? Królowa denarów to królowa promocji, można tak powiedzieć kolokwialnie mówiąc, i też dobre układy z kobietą interesu, które przyniosą też korzyści.
Aspekt pracy i co będzie wyzwaniem? Wyzwaniem będzie kierowanie się własną intuicją lub mądrością jakiejś kobiety. Być może też trzeba będzie się czegoś nauczyć i będzie to dobre dla Was wbrew pozorom. Natomiast intuicja jest kluczowa. Czy podjąć jakąś rozmowę, czy nie, czy pójść na daną e, rozmowę o pracę, czy też właśnie czegoś unikać. Wszystko tutaj intuicja e, podpowie. Warto sobie ufać, bo możecie zyskać. Tak samo jeśli macie pracę, no właśnie będziecie intuicyjnie wyczuwać pewne układy, zależności, no i tutaj możecie odpowiednio wdrożyć to, co wyczujecie, to, co będzie dla Was korzystne. Wisielec jest dla sfery serca. W sferze uczuć możecie doznać, doświadczyć przewrócenia świata do góry nogami. Być może coś zmieni się, zawiesi, trzeba będzie przeczekać. Może jakaś relacja będzie wymagała tego, tak? Lub wy nie będziecie mogli się zaangażować w pełni w coś, co w danym momencie wydawało się dla was ważne. Jest to karta poświęcenia, no i zawieszenia w jakiejś kwestii. Tutaj na pewno obojętnie, czy macie kogoś, czy też nie, trzeba będzie zupełnie inaczej spojrzeć na daną osobę czy zdarzenie. No i kapłan dla seniorów jest kartą na pewno wskazującą na poradę. W energii pokazuje się spotkanie z lekarzem, prawnikiem, urzędnikiem lub inną osobą, z którą połączy Was też jakaś więź duchowa. Być może potrzebujecie pewnej sugestii, pewnej mądrości. Kierujcie się podstawowymi wartościami, tradycją, pokorą, no i wiarą, tak, bo jest to karta wiary właśnie kapłana, ale tutaj jest też podpisana jako karta wiary, czyli w jakimś sensie no, miejcie wiarę i nadzieję w jakiejś kwestii. Możecie też nawiązać ciekawą relację duchową z kimś lub pogłębić więź z osobą, którą już znacie, którą cenicie. Będzie to czas właśnie takiego spokoju, który warto wykorzystać do dalszych działań, bo kierować się będziecie właśnie energią pokory. Tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, kochani. Hej.